Ok, no to robimy ten ściągacz na szydełku. W momencie, kiedy mamy zamknięte, zamknięte już oczka na drutach, to tego ostatniego oczka oczywiście tu nie obcinamy i nie przeciągamy, tylko nakładamy sobie właśnie na szydełko w ten sposób. Zrobimy na osiem, tak jak tam bodajże jest w rękawach, czy na dole, już teraz nie pamiętam, ale technika jest taka sama w zależności od, od tego, czy to jest tam na dole, od, od ilości oczek łańcuszka to zależy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra, zrobimy sześć oczek łańcuszka. I teraz robimy oczka ścisłe. Pierwsze robimy tu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Co robimy teraz? Wchodzimy tu pod obydwie nitki, robimy oczko ścisłe i w następne też pod dwie nitki robimy oczko ścisłe i odwracamy. I teraz, gdzie się wkłuć? Pierwsze oczko ścisłe z brzegu, drugie oczko ścisłe z brzegu. Wchodzimy tylko w tylną nitkę, żeby nam wyszedł ten ściągacz. I znowu oczka ścisłe. Jeden, dwa, trzy, cztery i tu mamy ostatnie pięć. Jedno oczko łańcuszka i wracamy. I znowu tylko w tylne nitki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu mamy przerobione, więc wchodzimy sobie tutaj. Jedno oczko ścisłe i drugie oczko ścisłe i odwracamy. Już Wam pokazuję jeszcze raz. To i to opuszczamy tu, w tylną. Jeden, no co mi się tu plącze. Dwa, trzy, cztery, pięć, jedno oczko łańcuszka. Odwracamy. I ostatni raz Wam pokażę, ostatni rządek, żebyście mogły zobaczyć, jak potem ten ściągacz mniej więcej wygląda, przynajmniej na kawałku. Cztery, Pięć. Widzicie, tu już mamy przerobione. Wchodzimy o, tu pod dwie oczko ścisłe, tu pod dwie oczko ścisłe. To w ogóle nie jest szydełko do tej włóczki, ale jestem w pracy, więc nie mam nic innego. Jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Robimy takie długie oczko łańcuszka. Widzicie, ten ściągacz naprawdę fajnie się układa i jest o wiele bardziej um, taki solidny niż zrobienie tego ściągacza dalej na drutach. Yy, w szczególności, że kokonek razem z tymi dwiema nitkami moherku jest taki bardzo delikatny, więc musiałybyście naprawdę przynajmniej dwa rozmiary drutów, myślę, w dół opuścić, żeby yy, to się w miarę trzymało i potem nie rozciągało w trakcie noszenia. Yy, Także tak, właśnie tak się to robi. Jakbyście miały pytania, piszcie do mnie. Dzięki, pa, powodzenia.